Alev wciąż stara się, aby Zehra była podejrzliwa względem Ömera. W 152 odcinku Więźnia miłości Mehtap odkryje, co planuje jej brat. Sprawdź, co wydarzy się w 152 odcinku serialu Więzień miłości. Yener, Musa Pekici, ma nowy plan, aby sprawić, że Zehra, Hazal Subasi, będzie tylko jego. Wysłał człowieka, który mają porwać. Na jego drodze wciąż jednak stoi Ömer, Erkan Meriç. W 153 odcinku serialu Więzień miłości właściciel warsztatu nakazuje Salimowi, Ali Soban, opuścić lokal. Stoi za tym ojciec Koraja, Halit Erman Ersoy. Człowiek Yenera napada na Ömera, ogłusza go i porywa. Później zwabia w pułapkę Zehrę. Ömerowi udaje się wyswobodzić i rusza na pomoc Zehrze. Pokonuje napastnika. Fikret nakazuje Salimowi, by przyprowadził do niego Koraja. Więzień miłości odcinek 153. W środę, 2.10.2019 o godzinie 17:10 w TVP2. Sprawdź program TV.